Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannej odprawy rynkowej na kanale Finmex. Wczoraj mówiliśmy sobie bardzo ogólnie o sentymencie rynkowym, który przez ostatnie dni zapanował głównie <clears throat> na bazie ostatniej decyzji Fedu oraz wypowiedzi bankierów szczebla centralnego, oczywiście ze Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj natomiast skupimy się bardziej na intradayowym sentymencie, na omówieniu tego, co dzisiaj w kalendarzu, a niewiele się dzieje. No i przede wszystkim zerknięcie, słuchajcie, na rynek z bardzo krótkoterminowej perspektywy. Także dla tych, którzy nie grają pod długi sentyment, tylko bardziej fokusują się na takich krótkich ruchach, myślę, że zdecydowanie więcej ciekawych informacji się dzisiaj pojawi. Natomiast idąc do takich informacji ogólnych, bo wydaje mi się, że to będzie <clears throat> na razie najciekawsze. Wczoraj decyzja Rady Polityki Pieniężnej. Niewiele o niej mówiliśmy, bo też niewiele się na niej działo, zgodnie z założeniami większości, słuchajcie, ekonomistów i analityków i prognostyków, zbierając całą tą śmietankę do takiego, powiedzmy sobie, <clears throat> do takiego jednego boksu i biorąc pod uwagę, co kto sądził, no to większość jednak zakładała brak podwyżki stóp procent, brak podwyżki, no i brak obniżki stóp procentowych, czyli pozostawienie ich na tym samym poziomie. Decyzja natomiast nikogo nie dziwi, a raczej była decyzją bardzo spodziewalną, właśnie z charakteru tych spodziewalnych. Nie wiem, czy domyśliłam nowe słowo, czy takie jest. Natomiast dzisiejsza konferencja właśnie pana Glapińskiego powinna dużo, dużo więcej wyjaśnić, dlaczego tak, a nie inaczej. Oczywiście domyślamy się, że jest to spowodowane też ogólnym trendem, który widzimy w polityce monetarnej, czyli siedzenia i patrzenia. Tego, słuchajcie, czego my nie daliśmy zrobić Rady jeszcze w tamtym roku, obniżając stopy procentowe praktycznie <clears throat> o 3 obniżki w jednej, czyli 75 punktów bazowych. Teraz trzeba siedzieć i patrzeć, czy inflacja ponownie nie powraca do celu, natomiast wydawać by się mogło, że na razie jest w tym aspekcie dosyć spokojnie. Nie wiem, dlaczego utknęliśmy na kontraktach akurat CME. W związku z tym tematem przejdziemy sobie do kalendarza. Z ciekawych rzeczy. Bank, o którym wczoraj rozmawialiśmy, New York Bank, dokładniej ten, który, słuchajcie, miał problemy z płynnością. Ta płynność, problemy z płynnością to już jest coś, co doskonale znamy, tak by się wydawać mogło. Po 2023 roku, gdzie te upadki banków nie były niczym zaskakującym, szczególnie oczywiście tych mniejszych. Natomiast sektor, słuchajcie, bankowy zdecydowanie się po wczoraj uspokoił, kiedy New York Community Bank Corp, czyli ten bank nowojorski, razem z prezesem na czele ogłosił, że w sumie to takich wielkich trudności już nie ma. Sprawa z depozytami wygląda dużo lepiej niż choćby w First Republic Banku czy SBS-ie. Natomiast Rynek się uspokoił, prezes też występował i mówił o tym, że dadzą sobie radę i tak na dobrą sprawę wszystkie te obniżki, które powstały, cała ta przecena, która powstała, została wyciągnięta praktycznie do 1% straty. Nie wiem, skąd taki aż wielki optymizm, bo biorąc pod uwagę to, co się działo, biorąc pod uwagę wszystkie fajerwerki, słuchajcie, wcześniej z Evergrande, to już mówimy o Chinach, ale związane z tymi bankami, bardzo dziwię się, że rynek tak szybko wyciągnął wszystkie obniżki, być może potraktował to jako fajną promocję. Zobaczymy, czy po tej promocji nie odbije się to, słuchajcie, wszystkim czkawką. Natomiast sam Moody's czy agencja ratingowa już przygląda się bankom w Stanach, żeby ponownie <laughs> zapewne ocenić ich zdatność do funkcjonowania i potencjał do tego, by, brzydko to brzmi, potencjał do tego, by upaść, ale mniej więcej o to w tym wszystkim, słuchajcie, <clears throat> chodzi. Po wczorajszych wypowiedziach bankierów, myślę, że to jeszcze warto jest omówić, ze względu na to, że wiem, że sporo z Was śledziło te wypowiedzi. Ja też mówiłam, by śledzić, bo skoro pojawiły się nagle olbrzymie, znaczy olbrzymie, no, odbicia na rynku związane właśnie z jednym przemówieniem, które zapewniało, że w marcu też jest szansa na obniżkę ze strony Rezerwy Federalnej, no to siłą rzeczy zaczęliśmy to śledzić. Dzisiaj nie będzie lepiej, bo w sumie tylko jedno ważne wydarzenie w kalendarzu makro, natomiast sporo jest przemówień bankierów. Z dzisiaj, jutro wzięłam, no widzicie, jutro też nie lepiej. <clears throat> Z dzisiaj, tak na dobrą sprawę najbardziej interesujące będą nowe deklaracje o bezrobociu, czyli te wstępne odczyty o bezrobotnych ze Stanów Zjednoczonych, 14:30, czyli klasyczny czwartek, jeżeli chodzi o odczyty. Natomiast zwróćcie uwagę, że praktycznie pustostan. Sesja europejska nie przynosi żadnego większego, ciekawszego, szczerze powiedziawszy, ruchu. Sporo przemówień się pojawia. Przemówień po 14:30, zaczynając od Barkina, będzie dwa razy to przemówienie, o 18:05 również, trochę z Europejskiego Banku Centralnego, z Lane'em na czele, no i Bank Anglii. Po wczorajszych przemówieniach niewiele się, słuchajcie, zmieniło. Ten sentyment lekko podskoczył na korzyść risk on, czyli na niekorzyść dolarową, natomiast szczerze powiedziawszy, nie były to jakieś bajońskie i bajeczne wzrosty. Może tu zobaczymy, o zobaczcie, tu już jest zdecydowanie więcej <clears throat> tego wszystkiego. Z Europejskiego Banku Centralnego bliżej 12 jeszcze się pojawi kilka przemówień i poza tym, tak, poza tym, słuchajcie, jest naprawdę bez jakichś większych rewelacji na ten moment. Co jeszcze, co jeszcze? W sentymencie. W sentymencie niewiele się zmieniło wczoraj w sumie po danych z tego banku. Rynki wróciły znowu do jakichś totalnych abstrakcyjnych wzrostów, choć nie nam oceniać, czy są one abstrakcyjne, czy nie. Natomiast zwróćcie uwagę, że i US, i Nasdaq, to wszystko praktycznie jest już na poziomach naprawdę całkiem wysokich przed tymi wszelkimi, mogłabym powiedzieć, obawami, które się w tym czasie pojawiły. Same, słuchajcie, sentymenty na rynku. Jeżeli popatrzymy sobie na rynek futuresów, no to przede wszystkim azjatyckie sentymenty były wybitnie udane na samym otwarciu. Sam Nikkei urósł o 1,68%. Patrzymy tylko oczywiście na rynek, słuchajcie, futuresów, natomiast Hang Seng już klasycznie, skoro Nikkei rośnie, on musiał się po prostu osunąć. No w Chinach nie jest jakoś rewelacyjnie, jak popatrzymy sobie na dane, bo dzisiaj chyba też dane wychodziły dokładnie z samego rana, no to mamy chyba historyczną, słuchajcie, historycznie niskie zakupy, jeżeli chodzi o konsumentów, to już tak mówię nie w kontekście inflacji, ale inflacja również, słuchajcie, w tym akurat przypadku w ujęciu rocznym dalej na minusie, także ciekawe zjawisko, <laughs> biorąc pod uwagę to, co się dzieje w Europie i na świecie. Dobra, tu sobie eurodolca później zerkniemy na to wszystko, natomiast zwróćcie uwagę, że faktycznie ten sentyment otwiera się całkiem ciekawie na kolejne sesje, natomiast na razie nie jest jakoś wybitnie jeszcze przenoszony na całą resztę. Słuchajcie, no takie chyba wyróżnienie, jeżeli chodzi tak jeszcze szybko myślę ze wczorajszych wypowiedzi bankierów, no to chyba Collins to był taki bankier, który się faktycznie wyróżniał i powiedział, że dalej w długoterminowej perspektywie, gdzie bankierzy zwykle nie precyzują to, co jest długoterminową perspektywą, stopy będą i tak, i tak wyższe niż jeszcze przed pandemią. Czyli docelowo zakładamy, że te 2024, 5 to jeszcze będą dosyć srogie stopy, znaczy srogie, no na pewno będą wyższe, tak, niż wcześniej. Natomiast Barkin tutaj, który dzisiaj się wypowiada dwa razy, wczoraj mówił, że na razie ta, powiedzmy sobie, ta trajektoria, ta linia inflacji, dokąd ona będzie zmierzała, nie jest na tyle pewna, by z dużą precyzją móc sobie oszacować, co się zadzieje. Także na razie wygląda na to, że rynek się nastraja całkiem pozytywnie na to wszystko, natomiast <clears throat> szczerze powiedziawszy, sentyment jest całkiem po jego stronie. Dodatkowo też Stany Zjednoczone wczoraj przedstawiły, że deficyt docelowo będzie malał z bardzo prostego powodu. PKB przekroczyło ich oczekiwania za 2023, bo mówimy o tym PKB, bo czwarty wiadomo jeszcze nie jest doprecyzowany, ale już mamy informację, że deficyt będzie pomału jakby się kurczył, choć nie jest to pewnie prawda. Nie po to decydowali, słuchajcie, za podniesieniem limitu, żeby teraz mówić, że nie ma problemu z deficytem. Natomiast jest to taka informacja, gdzie faktycznie rynek odbiera ją całkiem nieźle, a myślę, że sam Fed jest bardzo mocno przekonany co do swojej racji, że <clears throat> uda się gospodarkę bez większych szkód wprowadzić tak spokojnie na odpowiednie tory, już takie poinflacyjne. No dobra, zerkamy na rynek. Duża prośba była o zrobienie funta, także patrzymy na funta, choć wczoraj, słuchajcie, troszeczkę to otwarcie europejskie przesunęło się w tym kierunku, w sensie, zobaczcie, był taki piękny rewersal, całkiem ładny na Nowym Jorku.
Czyli wszystko zostało zagrane tak, jak żeśmy chcieli. No i siłą rzeczy London Low powinno zostać wybronione. Zostało <laughs> wybronione co do 3-4 pipsów i była całkiem sympatyczna odbitka. Na ten moment również na razie negatywne otwarcie. Zobaczcie, od razu praktycznie odreagowanie. No wydawać by się mogło, że będą testowali jakiś low z Azji, no bo tutaj nie mamy jeszcze retestów, tak? Nie mamy retestu ani góry, bo to tylko knoty, ani tak na dobrą sprawę dołu, bo jeszcze tam nie zabiegliśmy. Także szybko sobie patrząc, jeszcze tak na szybciutko, gdzie mamy godzinę 6, no na razie nie wyciągamy z tego <clears throat> praktycznie żadnego ruchu, no z potencjałem, słuchajcie, do wybicia właśnie tak jak teraz się dzieje. Rewersale, czyli złapania płynności z tego azjatyckiego dołka i potencjalnego wyciągnięcia, bo na razie sentyment jest całkiem niezły, a to wszystko, co się dzieje, go wspiera. My natomiast zerkniemy sobie na funta, bo obiecałam, że dzisiaj zrobimy funta. Funt do dolara. Idźmy sobie w tym kierunku, no, bardzo zresztą podobnie rozegrane, choć słuchajcie, na funcie o dziwo te sesje wyglądają całkiem lepiej. Jeżeli popatrzycie sobie na większość rozegrań, wyglądają całkiem ciekawie, w sensie są bardziej dokładne, bardziej precyzyjne niż na eurodolcu. No i co my mamy tutaj na funcie? Może nie zaczynajmy od 15-minutówki, zacznijmy od takiego bardziej szerokokątnego spojrzenia, a ono w ostatnim czasie, a ja tu coś jeszcze kiedyś rysowałam, natomiast to usunę. Ono, słuchajcie, a wskaźniki usunam. Ono w najbliższym czasie no, wyglądało tak sobie, tak? Bardzo duża mielonka. Zobaczcie, że tak na dobrą sprawę od mniej więcej 15 grudnia do, żeby tu już być takim bardziej ulgowym, do 2 lutego, do początku lutego byśmy w wielkiej, szerokiej konsoli. Z H4 nie było praktycznie czego rozgrywać i czego brać. No, ta płynność funtowa była mierna, ale głównie wynikała też, słuchajcie, z danych, które nie wychodziły jakieś naprawdę bajeczne. Te dane na funcie, one najzwyczajniej w świecie nie były jakieś wybitnie dobre. No na funcie pokryliśmy przede wszystkim porzuconą płynność, tak? Tą, która była do pokrycia na tej świecy z H4. No i moglibyśmy powiedzieć, że no to jest taka teraz, to jest taki teraz fajny potencjał na zawrotkę, no bo docelowo, jeżeli pokryliśmy porzuconą płynność, to moglibyśmy wymarkować sobie kontynuację trendu po prostu niżej. Natomiast czekamy, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli sobie, słuchajcie, weźmiemy właśnie tą perspektywę H4 jako odniesienie do szerszego trendu, no to do potestowania jest jeszcze bardzo, po pierwsze, duży imbalans i bardzo ciekawa strefa podażowa w okolicy 1,26 przy 704, także nie jest to takie zaraz hop siup, nawet gdybyśmy chcieli rozgrywać cały ten ruch, no to musielibyśmy doczekać do wytworzenia, do domknięcia kontynuacji trendu, oj, na 5-minutówkę, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie wybicia, no bo inaczej nie możemy zamarkować sobie tego wszystkiego tak szybko. Z perspektywy H1, słuchajcie, no wzrosty bardzo podobne jak na euro-dolarze. Ta mielonka tutaj jest i sprzyjająca, i nie, bo z jednej strony, skoro nie mamy takiej agresywnej reakcji, czy agresywnej reakcji na strefę podażową, tak jak w tym przypadku, tak, ta strefa podażowa, zobaczcie, leży tutaj, Praktycznie nie mamy takiej, ona odreagowała w tym miejscu, ale to nie jest istotne. Kolejna gdzieś jest dopiero w tym miejscu, no docelowo tutaj, no ale ta reaktywność będzie tutaj bardzo ciekawa, bo jest olbrzymia ta strefa podażowa, a wiemy, że jak są tak olbrzymie strefy, to zwykle są bardzo głęboko retestowane. Natomiast do czego zmierzam? To jest i sprzyjające, i nie, bo z jednej strony, słuchajcie, mówi, że jest tu bardzo duży opór podażowy, czyli jest duża akumulacja zleceń podażowych, ale tyle <laughs> razy się wymielić, tyle razy to zaczepić, no to siłą rzeczy trzeba to kiedyś przebić. Im częściej rynek testuje takie opory, no to tym częściej oczywiście są one wybijalne. Także z H1 również ciekawie wygląda, no i to, co można śledzić, no to reaktywność stref popytowych. Jak one się rozkładały, czy były reaktywne? Na razie większość z nich, choćby ta, czy docelowo tutaj leżąca jeszcze, są takimi strefami po prostu do wzięcia, reaktywnymi. Te, które nie zostały przereagowane. Perspektywa 15-minutówkowa, bo obiecałam bardziej krótko na to spojrzeć niż właśnie z takiej perspektywy długoterminowej. Co my tu takiego ciekawego mamy na funcie? Ja tylko sobie to odświeżę, żeby ten, o dokładnie, funcik całkiem ładnie wyglądał. No to markujemy. Weźmy sobie właśnie to, gdzie tu coś ostatniego było. No zapewne z ostatnich ciekawych rzeczy jakieś zmiany charakteru trendu to najszybciej dochodziły w tym miejscu, natomiast zerknijmy właśnie z takiej dalszej perspektywy. No i zwróćcie uwagę, no tutaj moglibyśmy w sumie w tym miejscu powiedzieć, że była zmiana charakteru trendu, bo tutaj śledząc rynek, wy za mną nie widzicie, dlatego ja na chwilkę to przesunę i powiem Wam, dlaczego ta noga, bo chcę znaleźć w tej nodze przede wszystkim moment, w którym rynek wybił starą zmianę charakteru trendu. Zwróćcie uwagę, że ta zmiana charakteru trendu ona mogła paść w tym miejscu. Dlaczego? Dołek, szczyt, kolejny dołek, właśnie tak postaram się tutaj, zobaczcie, był szybki dołek, tu jeszcze był. Więc kontynuacja trendu została domknięta, patrzymy poniżej kontynuacji, co my tam mieliśmy takiego. Wiecie co, ja może zaraz zniknę na chwilkę. O, będzie łatwiej. <clears throat> Oj, dobra. Już sobie patrzymy. O, dokładnie o tym fragmencie mówię, zobaczcie. Tutaj już wszystko zostało dopięte, więc następny ruch wypada nam. Mówię dokładnie o tym fragmencie. Po kontynuacji, dokładniej w tym miejscu mamy kolejny dołek, mamy szczyt, mamy jakąś wstępną porzuconą płynność, na razie nie zaznaczam, dołek i szczyt, czyli <clears throat> nasza zmiana charakteru trendu wypadała, patrząc na stary trend dokładnie tutaj. Czy tu gdzieś była? No chyba nie za bardzo, bo mamy tak, dołek, szczyt, tu mamy, czy mieliśmy retest? Tak, bo zobaczcie, tu jest pullback w ruchu bezpośrednio, także tutaj też mamy szybki szczyt, tu mamy szybki szczyt, tu mamy szybki szczyt. Czy tu coś mieliśmy ciekawego?
Nie, nie, nie. Szybki szczyt, dokładnie w tym miejscu. No i porzuconą płynność. No i zwróćcie uwagę, że tutaj struktury po prostu najzwyczajniej w świecie nie było, więc przenosząc się do takiego ogólnego bardziej overview, no to zobaczcie, zmiana charakteru trendu została domknięta mniej więcej już bezpośrednio w tych miejscach. Tak, mieliśmy jej domknięcie. Także ten ruch moglibyśmy dokładniej ten już rozpatrywać bardziej popytowo. Natomiast <clears throat> gdzie ten popyt? Przede wszystkim w starych takich strefach wyglądających dosyć strukturalnie, czyli między innymi choćby tutaj bardzo ciekawa strefa popytowa. Jeżeli tu nam się nie utworzy żadna, słuchajcie, w tej mielonce nie utworzy nam się żadna struktura, no to to jest bardzo ciekawa strefa jeszcze do podebrania z, można powiedzieć, z poprzedniej sesji azjatyckiej, ale nie to jest jej atrakcyjnością, tylko ta właśnie strukturalność, która w tej strefie po prostu występuje. Natomiast tutaj już po domknięciu kontynuacji trendu zwróćcie uwagę, że do wybicia, no, jeżeli weźmiemy całą tą mielonkę tutaj pod uwagę, no to musimy zwrócić przede wszystkim na najwyższy punkt i najniższy. Takie mielonki jest najłatwiej czymś takim rozgrywać, w sensie zamiast analizować każdą świeczkę, świeczka po świeczce, co oczywiście można robić, najlepiej właśnie oznaczyć sobie po prostu to, że do momentu tego wybicia to, co się tutaj dzieje, będzie po prostu pullbackiem tego ruchu. Także czekamy do jakiegoś bardziej solidnego po prostu wybicia na funciaku. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zapraszam jutro na godzinę 9. Do zobaczenia.